Everybody's gone out of their mind.
Only the mad survive.
You're not the only one, Max.
Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy. Dziś bohater kultowy, legenda i film, który wszedł do historii kina.
Max is a cop, one of the best.
To był rok 1979. Jeden bardzo mało znany aktor i jeszcze mniej znany reżyser pokazali światu swój nowy film. Pokazali wizję zdegenerowanego świata, w którym zaczyna brakować prawie wszystkiego, także prawa. Mad Max w reżyserii George'a Millera, z Melem Gibsonem w roli głównej. Film stał się zaskakującym przebojem na całym świecie i stał się też wręcz kultowy. Potem były dwie kolejne części Mad Maxa i apokaliptycznego świata. A potem nastała długa cisza. Mel Gibson zajął się innymi rzeczami i wreszcie po latach George Miller powrócił do świata szalonego Maxa.
Mankind has gone rogue, terrorizing itself.
Thermonuclear skirmish.
What a lovely day! Gdzieś na pustkowiu, na pustyni nasz bohater, kiedyś gliniarz, który stracił rodzinę, zostaje złapany przez przerażający gang władcy Immortana Joe. Gdzieś ma tutaj na pustkowiu swoją bazę, gdzie niewolnicy, dzieci, wszyscy żyją i pracują i umierają dla niego, ale on ma wodę. Ale jest ktoś, kto chce uciec z tego piekła.
You want to get through this?
Many times.
Oh, what a day! What a lovely day!
Film to nawiązanie do raczej drugiej części klasycznej trylogii, tam gdzie Mel Gibson szalał na pustyni i bronił pewnej rafinerii. Pustynia, pościg i walka na śmierć i życie krwawa i brutalna to główna, najważniejsza część fabuły, która nie jest, powiedzmy sobie szczerze, zbytnio rozbudowana. Reszta to napędzana adrenaliną i benzyną szalona, naprawdę szalona, ostra jazda. Ta scena mycia na pustyni, ten koleś na gitarze, no po prostu istny obłęd. Pustynna wizja Mad Maxa i reżysera George'a Millera, no muszę wam powiedzieć, jest oszałamiająca. Świat po zagładzie to połączenie żelastwa i mechaniki. Każdy detal, łańcuch, każdy but jest pokazany wręcz perfekcyjnie. Scenografia jest niesamowita. I do tego te doładowane fury. Wszystko jest przerysowane, komiksowe, ale fantastyczne. I ta szalona, krwawa, brutalna akcja i popisy kaskaderskie niewiarygodne. No i napięcie, które, moi drodzy, po prostu wbija w fotel. Wow! Tom Hardy pasuje świetnie do roli, taki trochę złamany bohater, z odrobiną lęku i przerażenia w oczach czasem, ale odkryciem filmu jest jak dla mnie Charlize Theron. Furia, siła i moc, czyli Furiosa. W filmie jest całe mnóstwo smaczków, nawiązań i zakrętów, ale odkryjcie je, moi drodzy, sami. Na 10 w skali Kinomaniaka daję temu filmowi 9 punktów. Szalona jazda szalonego Maxa.
What was that?
That is the darkest of angels.
Furiosa, a Mad Max Saga.